You bring out the worst in me.
Cześć, po tej stronie Adam, witajcie na reaktywacji mojego kanału. Jestem dietetykiem i myślę, że zaczniemy od takiego tutaj luźnego materiału, vloga i pokażę Wam po prostu moje przygotowania do redukcji. E, tak słowem wstępu, oczywiście tu będzie merytoryka, może nie będzie tak pięknie jak u innych gwiazdek fit, e, jednak myślę, że będzie fajnie, przyjemnie. Nie zamierzam się ograniczać tutaj w mówieniu o diecie, treningu, środkach, czymkolwiek. E, po prostu to będzie taki zbiór miszmasz, zarówno takie luźne vlogi, jak i bardziej poważne tematy, w których będę się rozwijał, lub jakieś szybkie wrzuty. E, myślę, że nie ma tutaj sobie z góry czegokolwiek e, zakładać. E, no to zacznijmy od tego vloga, pokażę Wam cały dzień więcej, jak u mnie to wygląda z treningiem, e, z jedzeniem. Myślę, że taką tutaj relację wrzucę, posklejam i to będzie jakoś wyglądać. Tak słowem wstępu, e, ćwiczę ponad cztery lata. E, zaczynałem z totalnego grubaska, <laughs> sto dwadzieścia kilo. E, niektórzy mnie pamiętają z Lola, portalu How to Play, jak streamowałem, darłem się, byłem właścicielem. E, fajne w gruncie czasy, tylko wtedy się zaniedbałem i taką moją inspiracją było to, że moja żona była w ciąży, miała się narodzić córka i tak myślałem, przypał by był i jakby stary w wieku czterdziestu lat zszedł na zawał i zacząłem coś ze sobą robić. Na początku to było bieganie, do których mnie, do którego zainspirowała mnie żona, bo ona, pamiętam, że kiedyś się poznaliśmy, startowała w biegu Mikołajów, czy jakiejś takiej imprezie. Później sam ja zacząłem próbować i mimo tej tuszy byłem w stanie przebiec jakieś tam dystanse, przebiegłem półmaraton, bieg na jedenaście kilometrów chyba niepodległości. Jakoś to szło, jednak stwierdziłem, że to nie jest to i poszedłem na siłownię. Wtedy Arkadiusz Czerw mi pomagał, zgłosiłem się do niego i tak zaczęła się moja przygoda. I najbardziej mi się podobało oczywiście dźwiganie ciężarów i jakoś ten trójbój najbardziej wszedł mi w krew. Udało mi się zrobić naturalnie sześćset trzydzieści kilo, z czego to było chyba sto trzydzieści ławka, dwieście pięćdziesiąt kilogramów w siadzie i dwieście pięćdziesiąt kilogramów martwych, być może plus minus pięć, dwa i pół kilo w którąś stronę było. E, tylko przez te moje cztery lata stażu właściwie ciągle redukowałem i mam tutaj jakiś niewykorzystany potencjał. E, I rok temu mi się nie udało zredukować tak jak chciałem. Forma była fajna, naturalna, myślę. Jednakże no po prostu zajechałem się na amen, doprowadziłem praktycznie do anemii. Po prostu chciałem za dużo, myślałem, że się po prostu da. Spadła mi hemoglobina, spadło mi żelazo, jakaś autoimmunologia się pojawiła, która była wcześniej. Wpadłem na pomysł, żeby robić bardzo, bardzo dużo cardio. Kalorii nie było dużo.
I tak się po prostu stało. Myślę, że być może to wina tego, że jak nie macie takiej osoby z zewnątrz, to nawet jeżeli się znacie, to brakuje wam tego dystansu, żeby ktoś powiedział wam stary przystopuj albo stary teraz daj czadu i zejdź z kaloriami lub zrób cięższy trening. I dlatego ja myślę, że nawet jeżeli coś tam wiecie, macie podstawy żywienia, treningu, to zawsze fajnie mieć kogoś, kto się zna, czy to trenera po prostu żeby patrzył obok, bo sami do siebie wszyscy nie jesteśmy jacyś obiektywni, myślę. Jedni na przykład jak ja robią za dużo, a inni właśnie robią za mało. I jak ktoś patrzy z boku, no to to widzi mm, i potrafi doradzić. W tym roku jest wszystko na spokojniej. Wróciłem tutaj do Arka Czerwa, żeby mi pomógł. I kaloryka jest wysoka. Stosowałem rotację. Jadłem trzy cztery dni w tygodniu trzy tysiące czterysta, trzy tysiące sześćset kalorii, a w pozostałe dni około dwa tysiące osiemset. I właściwie teraz na ostatnim tygodniu redukcji zostało mi dwa tysiące osiemset kalorii, które będę tutaj trzymał dwa trzy tygodnie, później już wchodzę na T D E, czyli moje całkowite zapotrzebowanie kaloryczne i zamiast jakiegoś ładowania, odwadniania, po prostu będę tak to trzymał. Moim celem jest sesja zdjęciowa, ale taka, żeby mieć po prostu mocną, plażową sylwetkę, nie będę docinał pośladków, myślę, że tego nie jest warte. Jest to jakaś mała moja realizacja, myślę, marzenia i zamknięcie pewnego etapu, po którym będę mógł się skupić na tym, co najbardziej lubię, czyli trójboju, bicie nowych rekordów, dźwiganie ciężarów i jedzenie dużo oraz zdrowo, bez takiej spiny ogromnej, liczenia kalorii, bardziej ad libitum, żeby zachować zdrowe nawyki i cieszyć się tym sportem i aktywnym trybem życia po prostu jak najdłużej się da, bo według mnie to jest klucz, żeby w tym jak najdłużej wytrzymać, bo to nie jest żadna sztuka zebrać się na trzy miesiące, przytyć, czy tam zrobić masę, zależy jaki kto ma cel, tylko właśnie wytrwać w tym lata i ciągle się rozwijać, iść do przodu. A co będzie w dwa tysiące dwudziestym pierwszym? Zobaczymy. Myślę, że następny taki vlog to będzie droga do siedmiuset kilo i być może wystąpimy w jakichś zawodach do dziewięćdziesięciu trzech kilo załóżmy, czy do dziewięćdziesięciu czterech, nie pamiętam jak idą kategorie i być może powalczymy o jakieś miejsca. No a teraz po prostu zrobimy jakieś cięcie i zobaczymy, co dalej będzie w tym vlogu. Chyba jakieś jedzenie pokażę, albo jak to u mnie wygląda dzień od rana. I do zobaczenia na następnych ujęciach. Cześć, witajcie. Dzień rozpoczynam sobie od kawy na mleku roślinnym. Oczywiście mógłbym tutaj użyć mleko na przykład pół procent, do tego słodzik.
I tutaj takie fajne kropelki z aromatem. Myślałem, że będę je używał do owsianek, tak dalej, jednak są za słabe, ale do kawy idealne. Zamówiłem sobie dodatkowo nowe smaki ze słodzikiem, smakuje zajebiście na początek dnia. Mm. Wypijemy kawkę, rozbudzimy się, pokażę Wam, gdzie i jak robię cardio. W kawie i suplementach, między innymi Yohimbinie, czas na cardio. To jest spinning, który kupiłem dwa lata temu, albo trzy. Ludzie się śmieli, że będzie to wieszak. Jest wieszak, tylko używam go codziennie od tych dwóch, trzech lat i robię cardio właściwie codziennie, obecnie na czczo. I teraz sobie po prostu będziemy kręcić i przy okazji sobie grać na Switchu. Jeszcze nie wiem w co, albo w Ring of Pain, albo w Diablo. Zamówiłem też na wymianę Slay the Spire, żeby tutaj pograć w taką karciankę. No nic, jedziemy i pedałujemy. Pokażę Wam dwa pierwsze posiłki, które jem. Może nie będę pokazywał ich gotowania, bo to będzie e, nuda. Po prostu powiem, co tu jest. Tutaj mamy maliny, słodzik, skyr oraz twaróg. E, dodamy do tego gumy ksantanowej. Będzie tutaj taka sztywna papka, oczywiście pokażę Wam to na koniec. E, dalej to będzie owsianka z marchewką W P C. No tutaj takim słodzikiem w proszku. I też Wam pokażę, jak wygląda na koniec ta papka. Właśnie tutaj zmiksowana z gumą ksantanową. Jest to taka sztywna maś i fajnie tutaj zapycha sensorycznie żołądek, co jest bardzo pożądane i fajne na redukcji. Ok, widzicie, tutaj już mamy gotowe dwie potrawy. Będę je jadł po treningu. Tutaj ta owsianka z marchewką i widzicie, jest to bardzo, bardzo sztywne, objętość jest bardzo duża, cały talerz, a to jest tylko pięćdziesiąt gram owsianki. Dodałem sobie jeszcze cynamon i trochę kakao. Zazwyczaj nie robiłem ją nie z marchewką, a z cukinią albo z dynią, no ale teraz mamy taką marchewkę gotowaną, żeby było szybko. A tutaj skyr, twaróg, słodzik, no i oczywiście maliny. Polałem to jakimiś sosami zero, no bo na tej redukcji wolę sobie polać czymś słodkim, co ma zero kalorii, niż później na coś dziwnego się rzucić. A teraz powoli czekamy na Mateusza i będziemy szli na trening. Wrzucę z niego kilka wrzutek, później reszta posiłków i właściwie to będzie cały ten vlog. Właśnie idziemy na trening, miał być Mateusz, jednak się rozchorował e, i mówił, że go nie będzie, więc będę sam, ktoś tam będzie, chyba Sebastian, żeby mi otworzyli. I obecnie trenuję na Toruńskiej Strefie Siły, na Starówce Świętej Katarzyny. Tutaj nadal się odbywają legalne zajęcia grupowe, zajebista miejscówka w Toruniu, jest tu trochę mojego sprzętu, ogólnie polecam, wbijamy.
Ok, na sam koniec pokażę resztę moich posiłków. Tutaj kurczak z burakami, później sałatka z tofu, pomidora oraz szpinaku. Tutaj damy sos K F D, czosnkowy oraz sos teriyaki. Tutaj makaron konjak, on ma praktycznie zero kalorii z warzywami no, oraz jajkiem. Do tego będą tosty z salsą. Wracając do tego makaronu, pamiętajcie, aby go dobrze go przepłukać i na przykład mi smakuje z sosem sojowym, bo on ma praktycznie zero smaku. I to by było tyle, jeżeli chodzi o mojego pierwszego vloga. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Dajcie jakiś feedback, czy może tak to wyglądać. A następny chyba będzie o moim spotkaniu z fizjoterapeutą i tym, jak sprawić, żeby nie bolała mnie dwójka lub odwodziciel, to trzeba zdiagnozować. Po prostu coś mnie zakuło lekko na siadach. Ból tylko dwa na dziesięć, no ale lepiej to załatwić w zalążku, aniżeli doprowadzić do jakiegoś cięższego urazu lub kontuzji. Trzymajcie się, hej!